Um, nawet, nawet nie wiem, od czego tu zacząć. Wiecie, z kim macie do czynienia? No co tam? Czy macie jakiekolwiek pojęcie, kim jestem? A! A! W skrócie, zimny ze mnie drań. A! No to jest kurde piękne. <laughs> A! Słuchacie? Okej. Trawa rośnie, słońce świeci, ptaszki śpiewają i bracie, krzywdzę ludzie. Bąk! Jestem niczym siła natura. Bąk! Gdybyś mnie odwiedził w moich stronach, to byś już kurwa nie żył. A! Woo!